Jesteśmy obecni na TRAKO. Myślę, pierwszy raz w takiej formule, trzeba powiedzieć, ponieważ 2 lata temu mieliśmy takie, powiedziałbym, skromne stoisko w części zewnętrznej. W tym roku zdecydowaliśmy się na takie już pełne. Cieszymy się, że możemy tu być. Jesteśmy jednym z liderów branży od paru lat, dlatego uważamy naszą tutaj obecność jako coś, co powinno się dziać i cieszymy się, że możemy być częścią tego kolejowego święta. W ostatnim czasie zrealizowaliśmy bardzo dużo kluczowych i dużych inwestycji, jeśli chodzi o branżę kolejową. Jeżeli miałbym wymienić trzy takie najważniejsze i największe projekty, to może rozpocznę od tego, który tutaj lokalnie wykonywaliśmy, czyli poprawa dostępu kolejowego do portu w Gdyni. Bardzo duży projekt, wart ponad 2 miliardy złotych, 360 rozjazdów, największe bramki sieci trakcyjnej w Polsce. Idąc dalej, Warszawa Zachodnia, znany na pewno wszystkim bardzo medialny kontrakt, który realizowaliśmy w samym centrum Warszawy, który jest w przeddzień, powiedziałbym, pełnego już udostępnienia dla pasażerów, ponieważ część ta kolejowa, infrastrukturalna, peronowa jest już dostępna od ponad roku. Natomiast w tej chwili zakończyliśmy wszystkie odbiory, procesy formalne, jeśli chodzi o dostęp tej części podziemnej, która nie jest tak widoczna dla wszystkich dzisiaj i mamy nadzieję, że w nadchodzącym miesiącu uda się już udostępnić pasażerom w pełnym wymiarze tą inwestycję. No i myślę, że Czechowice-Dziedzice, kontrakt, który powiedzmy skończyliśmy mniej więcej rok temu, natomiast kontrakt, który był bardzo duży, bardzo trudny, bardzo wymagający, który udało się zrealizować praktycznie w pierwotnym terminie, co nie jest taką oczywistością, jeśli chodzi o projekty kolejowe w Polsce. Mamy przyjemność realizować projekty Rail Baltica. Jeśli chodzi o Łotwę, jesteśmy członkiem konsorcjum, które jest odpowiedzialne za budowę całej części infrastrukturalnej na terenie Łotwy. Natomiast jeśli chodzi o Estonię, jesteśmy partnerami w takim, powiedziałbym, formule Alliance, która odpowiada za budowę mniej więcej połowy zakresu na odcinku estońskim. Powiem tak, są to konsorcja zintegrowane, więc nie ma tutaj jakiejś takiej roli, powiedziałbym, dedykowanej dla Budimeksu. Współuczestniczymy we wszystkich procesach, które są związane z realizacją tych dwóch kontraktów, zdobywając jednocześnie doświadczenia takie międzynarodowe, bo wiadomo, że zgodnie z naszą strategią od paru lat próbujemy tutaj, powiedziałbym, swoich sił na rynkach infrastrukturalnych w krajach ościennych. No i realizacja tych projektów jak najbardziej wpisuje się w tą taką naszą strategię rozwoju.